Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Witold Czeszak, jestem kierownikiem programu konopnego Instytutu Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich w Poznaniu. Dysponujemy unikatowym w skali światowej potencjałem w zakresie upraw i przetwarzania konopi przemysłowych. Posiadamy własne odmiany, technologie, produkty gotowe, a przede wszystkim wysoce kwalifikowaną kadrę. Działamy w branży spożywczej, kosmetycznej, włókienniczej, budowlanej, a przede wszystkim w rolnictwie. Jesteśmy obecni z naszym potencjałem w różnych zakątkach świata. Powołaliśmy do życia kanał na YouTube w celu rozpowszechniania naszej wiedzy i doświadczenia w zakresie upraw i przetwarzania konopi przemysłowych. Na pierwszym filmie chciałbym Państwu przedstawić metodę zbioru konopi przemysłowych odmiany białobrzeskie, która w tej chwili jest najbardziej efektywną z uwagi na jakość plonu. Pozwala na uzyskanie plonu o parametrach powyżej 95% siły kiełkowania. Autorem tego materiału jest nasz wieloletni plantator, pan Stanisław Prusak z Dolnego Śląska. W kolejnych filmach pragniemy przedstawić Państwu inne metody zbioru, a także inne obszary związane z tą jakże rozwojową branżą. Osoby zainteresowane współpracą z Instytutem lub które chcą uprawiać nasze odmiany, zachęcam do kontaktu poprzez stronę www lub Facebook. Życzę miłego oglądania.
Jakikolwiek jednak nie byłby kierunek wykorzystania konopi, najczęściej zaczyna się on od wysiewu nasion, a te trzeba również wyprodukować, prowadząc uprawę konopi dedykowaną uzyskaniu kwalifikowanego materiału siewnego według określonej agrotechniki. Produkcja kwalifikowanego materiału siewnego konopi powinna się odbywać na dobrych glebach, zasobnych w składniki pokarmowe, pozostających w dobrej kulturze o odpowiednim odczynie pH 7 do 7,6. Po siewie nasion rolnik nie ma już w zasadzie zbyt wiele pracy w konopiach, aż do zbiorów. Zbiór konopi jest jednym z najbardziej newralgicznych etapów produkcji, zarówno kwalifikowanego materiału siewnego, jak i wszelkich innych surowców i produktów stanowiących cel uprawy konopi. Niezbędne jest, aby przebiegał sprawnie, z jak najmniejszymi stratami i gwarantował możliwie najlepszą jakość. Przyjął się dwuetapowy zbiór konopi, w którym rośliny są najpierw ścinane kosiarką listwową, a następnie po okresie posprzętnego suszenia i dojrzewania odziarniane. Taka technologia zbioru jest co prawda pracochłonna i wymaga sporego udziału pracy ręcznej, ale zapewnia bardzo wysoki plon i uzyskanie zwykle bardzo dobrej jakości nasion, zwłaszcza wysoką siłę kiełkowania. Terminem zbioru dwuetapowego jest moment pojawienia się dojrzałych, w pełni wykształconych nasion w dolnej części wiechy. W tym momencie nasiona w środkowej części wiech nadal znajdują się w fazie dojrzałości woskowej lub nawet mlecznej.
Ważne jest, by kosiarka była wyposażona w siedzisko. Pozwala to na udział w procesie operatora, którego rytmicznie prowadzone nagarnianie roślin oraz zwalnianie w odpowiednim momencie blokady garści umożliwia idealne układanie garści na ściernisku. Zaoszczędza to pracy, gdyby rośliny trzeba było układać w garście z jednolitego pokosu, gdyż nasiona konopi bardzo łatwo osypują się. Mniejsze osypywanie się nasion wynika również z faktu, że przylistki, którymi otoczone są nasiona w wiesze, nie otwierają się tak bardzo w porównaniu do nadal żywej rośliny. Drugi etap to ułożenie garści w naprzemianległe warstwy w układzie jodełki. Należy tego dokonać bezpośrednio po ścięciu roślin. Tak ułożone garście pozostawione są na mniej więcej 5 do 10 dni, na ile pogoda pozwala, do całkowitego wyschnięcia roślin. W tym czasie nasiona nie tylko wysychają, ale również dojrzewają. Nasiona w fazie dojrzałości woskowej uzyskują pełną dojrzałość. Przy jednofazowym zbiorze, np. kombajnem, tak ułożone rośliny są dość dobrze zabezpieczone przed deszczem, a jednocześnie ułożone są wystarczająco luźno, tak że dosuszanie i dojrzewanie przy sprzyjającej pogodzie przebiega sprawnie. Konopie są gotowe do trzeciego etapu – omłotu. Należy pamiętać, że w tym okresie, druga, trzecia dekada września, poranki bywają mgliste i wilgotne. W tej technologii konopie są odziarniane przy użyciu odziarniarek własnej konstrukcji, w których zasadniczymi elementami są bęben i klepisko z kombajnu, do tego wytrząsacz i nawiew, zapewniające wstępne czyszczenie omłotu. Całość napędzana jest od ciągnika za pośrednictwem wałka odbioru mocy, która zapewnia, że nasiona w trakcie omłotu nie są uszkadzane. Dwu-, trzykrotne omłócenie garści w bębnie wystarcza do wydobycia nasion tak, aby parametry nasion, wilgotność, siła kiełkowania i czystość spełniały przynajmniej minimalne normy dla kwalifikowanego materiału siewnego. Jest to szczególnie istotne, gdy warunki podczas zbioru i omłotu nie są sprzyjające, przekropna czy nawet tylko mglista pogoda. Nasiona zawierające zbyt dużo wilgoci, powyżej 12%, są podatne na infekcje grzybowe i szybko w ich efekcie tracą siłę kiełkowania, co niejednokrotnie prowadzi do ich dyskwalifikacji i całkowitej nieprzydatności jako materiału siewnego. Z tego również powodu podczas suszenia nasion temperatura powietrza do nich dochodzącego powinna wynosić maksimum 30 stopni Celsjusza. Wyższa temperatura może powodować uszkodzenia zarodków i tym samym negatywnie wpływać na siłę kiełkowania nasion.